Proszę Państwa, zdaję sobie sprawę, że przedstawienie tak wielu, czasami skomplikowanych zagadnień może pozostawiać pewien niedosyt. Jestem jednak przekonany, że znajdziecie Państwo czas na to, żeby te zagadnienia, które Was najbardziej zainteresowały, pogłębić. Materiały dotyczące wszystkich instrumentów, o których mówiłem, są dostępne powszechnie, nie są płatne, są dostępne bezpłatnie w internecie. Oczywiście również możecie Państwo korzystać ze swoich doradców bankowych, którzy przybliżą Wam lub wyjaśnią te zagadnienia, które wydają się, czy wydają, wydawały się bardzo skomplikowane. Dziękuję.